Mieszkanie zaledwie dziesięć minut od rynku, tuż obok placu Świętego Macieja. W otoczeniu pełnej infrastruktury, sklepów, szkół, przedszkoli i świetnej komunikacji autobusowej i tramwajowej. Zapraszam na Jagiellończyka. Po generalnym remoncie, z wysokimi stropami i pięknym boholoftowym stylem. Wnętrze zachwyca detalami. Oryginalna cegła, zabudowa pod wymiar, drewniane parapety i deska podłogowa po renowacji. Przestronny salon z wydzieloną osobną strefą. Przeszklenia, dwie sypialnie i nowoczesna kuchnia. Wszystko urządzone ze smakiem i gotowe do zamieszkania. To kamienica z duszą. Zachowała swój historyczny charakter, a dzięki modernizacji zyskała wygodę na co dzień. Świadczą o tym odnowiony dach i elewacja. W sieni wciąż możemy podziwiać oryginalną sztukaterię prowadzącą do mieszkania pięknymi drewnianymi schodami. Mieszkanie jest dwustronne i doskonale doświetlone. Świetnie odnajdą się tu osoby, które cenią historyczną architekturę z połączeniem nowoczesnego komfortu. Serdecznie zapraszam na Nadodrze. Z przyjemnością zaprezentuję Wam to mieszkanie na żywo.